To może wróćmy sobie jeszcze do kolejnego tematu związanego z porównywaniem obiektów z typem prymitywnym, prostym. Czyli mamy coś takiego. Const równa się i na przykład mamy name, może to będzie name obj, równa się new string i tu wpiszę Marta. Następnie będę miał name pr równa się i to będzie jako Marta. Jeżeli sobie zrobię porównanie if name obj jest równe name pr. Ciekawy jestem, czy wiecie, czy będzie to prawda, czy fałsz. Czyli to mamy true, że nie, console log i fałsz. I zobaczcie, że to rozwiązanie dało nam prawdę. Czyli jeżeli mamy obiekt, może ja nawet wyświetlę console log name obj, zapisuję. Zobaczcie, tu mamy napisane, że jest to string, obiekt, który zawiera napis Marta. Natomiast w console log name pr mamy Martę, czyli to jest typ prosty. Dwie różne rzeczy, a mimo to w ifie daje nam true. Sprawdźmy jeszcze, jak wygląda porównanie ścisłe. Tu już mamy false. No wiadomo, jest sprawdzany w zasadzie inaczej. Nie ma żadnej konwersji, tylko po prostu jest porównywane są elementy takie, jakie są. W tym przypadku są różne typy, więc to powoduje, że mamy false. Ale w przypadku porównania luźnego tak naprawdę jest tworzona konwersja, a mówiąc tak bardziej ściśle, tak naprawdę dla name obj jest wywołana metoda value of i ona zwraca wartość prymitywną dla obiektu. Jeżeli sobie wyświetlimy to name value of, powiedzmy w tym konsolu, który mamy tu, no to mamy to samo co Marta, czyli tu mamy Martę i tu mamy Martę, dlatego to porównanie zwraca nam true. Więc jak gdyby znów kolejna rzecz, którą warto pamiętać, a tak naprawdę to jest kolejny przykład do tego, dlaczego warto używać porównania ścisłego, a nie luźnego. Wtedy mamy pewność, że nic tam pod spodem się nie dzieje. Tak jak w tym przypadku, po prostu mamy porównanie normalne i jest wszystko ok. Czyli w tym przypadku na pewno będzie to false. No i faktycznie tak jest. Więc tu musimy pamiętać o tym, żeby mieć to porównanie ścisłe i wtedy nie mamy żadnych niespodzianek.